W Fortnite właśnie pojawił się nowy event. Jaki? Jest to cykliczny event, który będzie pojawiał się prawdopodobnie co tydzień do końca tego sezonu. Warto obejrzeć ten materiał, żebyś po prostu wiedział, co Cię czeka, szczególnie że zmiany będą bardzo, bardzo drastyczne i co tydzień będzie naprawdę mega, mega duża zmiana, także naprawdę ciekawie, no i trzeba przyznać, że Epic Games coś ciekawego wreszcie wymyśliło. Ty, drogi widzu, pamiętaj jeszcze, że organizuję konkurs na ponad 3000 V-dolców, czyli 100 zł PaySafeCarda. Jedne co musisz zrobić, to subować kanały, follow na Insta, no i sprawdzić, czy nie wygasł Ci mój kodzik SayKamstar w sklepie i napisać komentarz. Wszystkie szczegóły masz w opisie, zajmij się to 30 sekund i być może to Ty właśnie wygrasz 100 zł PaySafeCarda, także koniecznie bierzcie udział. A o jaki event chodzi? Jak wiecie, Epic Games co jakiś czas stara się coś robić, no i najczęściej średnio im to wychodzi. Aczkolwiek w tym sezonie trzeba przyznać, że naprawdę się starają, no i Epic Games robi ogromny event, który będzie zmieniał się co tydzień. Będzie to event, który wpływa właściwie na całą grę, dlatego że będzie to event in-game dostępny w każdej rozgrywce, czy to właśnie solo, czy to turnieje, czy to nawet na przykład naparzanka. Na czym on polegać? Mamy już pierwszy tydzień, no i polega on na tym, że co tydzień Epic Games będzie dawało jakieś specjalne prawdopodobnie przedmioty do gry, albo przywracało stare przedmioty, które będą miały jakiś określony cel. W tym tygodniu mamy ognisty tydzień, no i co to znaczy? Znaczy to w skrócie tyle, że jak widzicie teraz na ekranie jest to White Weeks hashtag Fortnite, no i polega na tym, że Epic Games mega diametralnie zwiększyło jakby płomienne itemy, czyli po prostu itemy, które podpalają, występują w bardzo dużej ilości, no i również damage od podpaleń, jak i same podpalenia są dużo większe. Dlaczego jest to takie ważne? Dlatego, że teraz każda rozgrywka wygląda inaczej, no i na przykład jak graliśmy teraz FNCS-y i również już zaczęło to obejmować, to po prostu bardzo dużo fragów było z samych podpaleń, pełno było łuków, no i dla porównania ile tego właśnie się pojawia, tych płomiennych itemów, no powiem wam szczerze, że ja grając właśnie dzisiaj areny, grałem może 3-4 godziny, spotkałem, uwaga, uwaga, około 10 złotych łuków podpalających ze skrzyń, nie licząc tego, ile spotkałem właśnie z przeciwników. Także jest to mega zboostowane, no i naprawdę tą różnicę widać. Dodatkowo wróciły również takie przedmioty jak na przykład Flargun, dodatkowo właśnie występuje dużo więcej beczek takiej TNT-ny, dużo więcej świetlików, no i mega dużo występuje kanistrów. Jest to właśnie o tyle właśnie ciekawe, no że po prostu jest to mega taki mocny sposób i fajny, ciekawy, innowacyjny na odświeżenie gameplayu. Dlaczego? Dlatego, że co tydzień będziemy dostawać coś innego. Tym razem mamy właśnie zwalczanie przeciwników ogniem, a być może w następnym tygodniu dostaniemy coś jeszcze bardziej crazy. No i tutaj Epic Games właśnie informuje nas o tym, że oni stawiają na dynamikę rozgrywki. Co to znaczy? Znaczy to zwyczajnie tyle, że po prostu wszystkie przedmioty, które będą wracać, będą naprawdę miały wywierać wpływ na daną metę w grze, która będzie się odbywać. No i jest to tyle właśnie spoczko, że nie będzie to kolejne jakieś nudne itemy, które nic nie robią, a będą to itemy, które faktycznie będą służyć do gry. Dla przykładu łuki ogromną rolę właśnie odgrywały teraz na FNCS-ach, jak i również właśnie samo podpalanie. W tym tygodniu jest zboostowane podpalanie.
I Epic Games informuje nas o tym, że ten jakby damage i radius, czyli zasięg tego podpalenia jest dużo, dużo większy. I faktycznie da się to potwierdzić, no bo jeśli wejdziecie sobie teraz w podpalenie, to dostajecie około 15 damage'a, 10-15 damage'a, no i po prostu bardzo łatwo jest się spalić, także warto mieć to na uwadze. No i też co ciekawe, te zmiany zostały dane na tryb turniejowy. Nie wiem, czemu jest to właśnie tym spowodowane, czy jest to po prostu błąd, czy właśnie po prostu jest to specjalnie, aczkolwiek jest to również na turniejach. No i turnieje wyglądały troszeczkę śmiesznie, dlatego że naprawdę łatwo było się spalić. No i też dużo osób właśnie o tym nie wiedziało, bo informacja pojawia się niedawno, jest to właśnie od 6 maja, także fajnie, żebyście po prostu o tym wiedzieli. Do kiedy ma to trwać? Ma to trwać do 13 maja, no i kolejne tygodnie będą 13, 20 i 3 czerwca, czyli będzie tak naprawdę cały sezon, także warto właśnie pamiętać o tym, że ciągle będziecie mieć coś nowego. Jest to moim zdaniem ciekawy pomysł na takie odświeżenie gameplayu, no bo nie oszukujmy się, ale tutaj dużo rzeczy właśnie weszło, czyli na przykład te płomienne łuki, które w ogóle kiedyś nie były spotykane praktycznie, flargun, którego nie było bardzo, ale to bardzo długo, kanistry, no i również może to być powiązane z tym, że Epic Games jakiś czas temu przywróciło Tacticala, jak i również karabin piechotny, no i prawdopodobnie Epic Games będzie chciało sięgać po te stare przedmioty, ale właśnie w takiej zmienionej formie. Moim zdaniem jest to ciekawsze niż na przykład zwykłe przywracanie przedmiotów, no bo nie oszukujmy się, ale jeśli robią taki duży tydzień i co tydzień ta meta się zmienia i naprawdę będzie to ciekawe, tak jak teraz jest to zrobione, no to może być to naprawdę dobry powód, żeby ludzie wrócili do gry. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie, bo jestem mega ciekaw waszego zdania. Ja muszę przyznać, że naprawdę pozytywnie to odebrałem, bo naprawdę jest coś innego. Tutaj z takich ważnych informacji jeszcze jest to, że pamiętajmy, że Epic Games nie musi się ograniczać właśnie do takich przedmiotów, a może również na przykład robić tydzień przedmiotów mobilnych, czy tydzień jakichś śmiesznych przedmiotów, typu na przykład, nie wiem, launchpady, shockwave'e na przykład, które i tak są, ale na przykład właśnie stare, małe shockwave'e, bouncepady, na przykład może rifty, albo nawet na przykład tutaj rifty w butelce, które służyły do zabijania. Może na przykład się również pojawić z takich ciekawszych rzeczy na przykład tydzień starych przedmiotów, no i wtedy na przykład by wróciły jakieś stare przedmioty, które były na samym początku, takie właśnie jak na przykład heavy snipy, czy na przykład snajpy 10-strzałowe, czy może sztucer, czy na przykład właśnie tydzień przedmiotów snajperskich, gdzie byśmy mieli bardzo, ale to bardzo dużo właśnie przedmiotów związanych ze snajpą, z walką na odległość. Jest to po prostu mega duży tutaj właśnie taki popis dla Epic Games, gdzie naprawdę oni mogą się pokazać. Dodatkowo może być na przykład tydzień przedmiotów leczących, gdzie byśmy dostali beczki siorb na przykład. Na przykład dostalibyśmy właśnie slurpy, czyli właśnie te siorbiki, sok siorb do wypicia, czy na przykład właśnie jeszcze inne jakieś medykamenty, które się znajdowały, takie jak bandażownica, czy może coś innego, ogniska, jak najbardziej może się to wszystko pojawić. No i dlaczego nagrałem o tym odcinek, dlaczego jest takie ważne, już Wam tłumaczę. Dlatego, że jest to taki duży krok w Fortnite i w tym sezonie naprawdę widać, że Epic Games nad czymś pracuje.
W tym sezonie Epic Games dało już 3 czy 4 różne tryby rankingowe dodatkowe, które były testowane. No i naprawdę fajnie, że tutaj coś się dzieje. Warto właśnie o tym wspominać, dlatego że Epic Games naprawdę teraz się stara. No i jeśli nie grasz może za dużo w Fortnite'a, to może o tym nie wiesz, a naprawdę warto teraz wrócić i sobie ogarnąć po prostu te nowości. Wreszcie coś się dzieje i jako casualowi gracze naprawdę możecie mieć ciekawy gameplay, szczególnie z kumplami, bo nie oszukujmy się, ale kto by nie chciał wrócić do Forta i na przykład postrzelać sobie takim flarganem, czy na przykład płomiennym łukiem, jeśli już troszeczkę nie grał. Myślę, że byłoby to naprawdę ciekawe. I tutaj też jeszcze wspomnę, że za te eventy nie ma żadnych nagród. Nie ma tutaj nic do wygrania, nie ma tutaj nic do otrzymania. No jest to po prostu taka zmiana bardziej gameplayowa, no mając na celu właśnie odświeżyć jakby ten sezon troszeczkę w Fortnite. Także jeśli ktoś by się pytał, co jest do zdobycia, no to niestety nic. Dodatkowo nie ma też również informacji na temat jakichś specjalnych trybów. Być może będą wraz z tym pojawiały się jakieś specjalne tryby, na przykład takim moim pomysłem jest to, że jeśli byłyby stare broni, na przykład tydzień starych broni, OG broni, no na przykład powrót do przyszłości również mógł się pojawić w jakiejś zmienionej formie, czy na przykład mapy, czy właśnie jakiegoś trybu kreatywnego, ale niestety nic na ten temat nie wiadomo. Także tutaj jest troszeczkę niepewne to, ale Epic Games właśnie tutaj zaznaczyło, że na przykład w tym tygodniu, dzięki temu wydarzeniu, czyli temu dzikiemu tygodniowi, możemy sobie łatwiej wykonać questy. Także być może będzie to również dostosowane pod questy legendarne, no bo jak wiecie, teraz mamy quest legendarny podpalić przeciwników, także być może coś będzie z tym związane. Myślę, że nie ma tutaj przedłużać, dajcie koniecznie znać wasz feedback, co na ten temat sądzicie, czy jest to fajna zmiana, czy raczej nie za bardzo. Dziękuję wszystkim za uwagę, pamiętajcie, subik, łapeczka w górę, kodzik SayKamstar w sklepie, bo mega mi pomagacie, bardzo dziękuję. Zapraszam naszego Discorda, Instagrama i koniecznie, drogi widzu, weź udział w konkursie, bo tak jak mówię, być może wygrasz, nawet się tego nie spodziewasz, no a nie oszukujmy się, 100 zł piechotą nie chodzi, kupisz sobie jakieś fajne skiny, czy może jakieś fajne pakiety. Życzę wam miłego weekendu, to było na tyle, dzięki za uwagę, trzymajcie się, siema.